Siemanko widzowie, dziś będziemy grali w 99 nocy w lesie. Patrzcie, mamy 23 dzień, a mamy piąty mnożnik, bo mamy oczywiście dwa dziecka. Więc teraz będziemy mieli 28 dzień, czyli na ten dzień, który skończyłem w poprzednim odcinku. W tym odcinku będzie trochę się działo, więc musicie oglądać do końca. Dobra, tak więc jest już następny dzień, a ja mam oczywiście klatę i jestem trochę bardziej umocniony. Dobra, dzień 24. Na pewno to 28, założę się. I faktycznie miałem rację, to jest dzień 28. Osioł jest teraz głodny. Czyli co, że zaatakuje nas głodny jeleń, czy kto nas teraz atakuje? Bo ja tego nie kumam. Ale co się stanie, jak jeleń będzie głodny? Trzeba będzie go poświecić latarką i to tyle? Bajo, jajo, do widzenia. Bo jeżeli tak, to naprawdę nie muszą mnie o tym nigdy informować, bo zawsze mam bronię przy sobie, mam włócznię, zbrojkę, no i tak dalej, widzowie, jestem przygotowany. Czy kiedykolwiek widzieliście mnie nieprzygotowanego? Właśnie się zastanawiam. Jeżeli widzieliście, to kiedy? Ciekawe. Przypomnijcie sobie kiedy. Nie no, pamiętajcie widzowie, zawsze jestem przygotowany. Dobra. Więc jedziemy sobie z jagodami, wcinamy sobie jagódki. Zaczepiam każdy krzaczek, bo trochę głodny byłem. No i troszeczkę się doładowałem. Więc można sobie lecieć. Mamy uratowane wszystkie dzieci. Nie tak wszystkie, ale połowę dzieci już mamy. Ej, co tam jest? Czy tam jest baza następnego dziecka, czy to jest Kraken Kid baza? Nie, to jest baza Kraken Kid, dobra. Okej, troszeczkę sobie po mapie powędrowałem, pozwiedzałem. I innym finisze oddałem. Dobra, zjem sobie przed atakiem łosia Leosia, bo ten jeleń teraz będzie głodny. Dlatego... O, ktoś zginął. Napiszę mu... Lecę... Chwila. Lecę po ciebie. Lecę po ciebie. O ile czas mi na to pozwoli, to do ciebie dobiegnę. O nie, niestety nie, nie. Nie, nie, czekajcie, czekajcie. Ja... Albo chwila. Jutro cię...
Uratuję. Jutro cię uratuję. Jutro cię uratuję, bo jeleń właśnie przychodzi. Czy ja zginę, czy co? Dobra, więc gdzie ten jeleń jest? Tego nie widzę tutaj. Dobra. Ale wiem, jeleń nie może przychodzić w dzień. Więc tutaj jest czas, jak widzicie. Więc no, może będziemy bezpieczni, ale było wyraźnie napisane, że łoś nas dzisiaj atakuje. Że łoś jest głodny i szuka pożywienia. Aha, czyli to jest tylko informacja, że szuka pożywienia gdzieś sobie w lesie. Czyli zostaliśmy wrobieni. Tutaj chyba zostaliśmy całkowicie wrobieni. Bo nie przychodzi tutaj żaden jeleń. Nie ma tutaj żadnego jelenia. Czy ja muszę wyjść z tego ognia, aby przyszedł? To i tak wolę nie przychodzić i mieć luz. Jutro pójdę po tego typka. Dobra, za 15 sekund będę się wybierać z miejsca zbrodni. I pójdę sobie. Dobra, lecę po typa. Nie, co to było? Nie, to chyba faktycznie trzeba było wyjść z tego ognia. Dobra, jeleń zniknął i super. A i gdzie on w ogóle jest? Bo on jest chyba mega daleko. Który dzień? 33. Więc jeżeli będzie noc, to sobie skończymy. Aha, on tutaj zginął, dobra. Widzę go, ale gdyby nie te wilki. Nie no, 4 wilki, nie no, cały las się niech na mnie stimuje. Patrzcie, no stado wilków na mnie leci. Widzicie to? Ludzie. Ta przyciąga w oczy widzów normalnie, nie tylko moi widzowie. Normalnie. No nie wiem, jak mam go uratować. Nie mam pojęcia, jak ja mam to zrobić. Dobra.
Spieprzamy stąd. Do ognia. Nie no, tłum moich widzów, typowy tłum moich widzów, nie. Tłum moich widzów. Normalnie nie. Ja nie mogę, co to teraz będzie? Co to będzie? Dobra. Biorę sobie jakieś jedzonko. On opuści grę czy nie? Bo go nie ratuje w sumie. Więc może opuści grę, a może nie. Dobra. Dobra. Tak więc uciekamy sobie. Tutaj do ognia, abyśmy byli na pewno bardzo bezpieczni. No. I chyba na dniu 33 sobie skończymy, ale jeszcze do nocy, przynajmniej do nocy, będzie trwać ten odcinek. Już mamy na to niecałą minutę. Dlaczego uratujemy? No nie wiem. Nie wiem, czy on już chyba opuścił. Nie, tylko tam. Już myślałem, że on opuścił tę grę, bo nikt nie chce być martwy, nie? Dobra, tutaj jest ram. Kto to tutaj? Myślałem, że ktoś tutaj jest. Dobra, usiądę sobie tutaj i poczekam. Czekam sobie na nockę, bo zaraz pewnie będzie napis, że noc się zbliża. O, właśnie teraz noc się zbliża, więc widzowie, to będzie powoli tyle. Tak więc żegnamy się, widzowie. To ten czas, który tutaj widzimy, dobiega końca. Pa, pa!